Sąd orzeka, sperma na podpasce nie jest dowodem cudzołóstwa. Obrońca w sądzie twierdzi, że jego klient jedynie zmasturbował się w podpaskę i nie ma podstaw, by oskarżać go o cudzołóstwo. W zeszłym roku trzydziestoośmioletni mężczyzna imieniem Chen podejrzewał swoją żonę o zdradę. Wyciągnął jej zużytą podpaskę z kosza na śmieci i wysłał do analizy. Znaleziono na niej spermę innego mężczyzny. Chen śledził żonę i zrobił jej nawet kilka zdjęć, gdy para udała się do motelu. Później przyłapał ich jeszcze raz i postanowił ruszyć do sądu ze zdjęciami i podpaską jako dowodami. Kochanek żony zaprzeczał, jakoby do czegokolwiek między nimi doszło i mówił, że jedynie masturbował się w łazience kobiety. O dziwo dla sądu było to wiarygodne wytłumaczenie. Sędzia powiedział, że para mogła mieć intymne relacje sądząc po zdjęciach z motelu, ale nie można tego jednoznacznie potwierdzić. A jak wam się wydaje?